Ho, ho, ho! Siemano! Witam was w kolejnym odcinku Skyrimów. Tak jest, w końcu nadeszły święta. W sumie to 24 to Wigilia, tak teoretycznie. Boże, ten renifer cały czas spada. Według gwarancji miał latać. Dlaczego cały czas? Dobra, nieważne. W każdym razie, słuchajcie. Nadeszły święta, a wraz z tym wyniki konkursu. I tak teoretycznie koniec adwentów. Ale słuchajcie, jako że niestety podczas adwentów pominąłem kilka odcinków, podejrzewam, że chyba wynagrodzę wam to, nagrywając te odcinki jeszcze po samych świętach, a więc będzie to drugi, trzeci dzień świąt, plus zapewne jeszcze tam parę dni później, ponieważ zobaczę, ile tak dokładnie odcinków ominąłem. Miało być 24, no to oczywiście 24 będą, tak jak obiecywałem. No ale tak, w końcu są święta, a więc wraz ze świętami przychodzą również wyniki konkursu, słuchajcie. Dostałem tak ogólnie trzy prace i dajcie mi chwilkę, zaraz je sobie tutaj wyciągnę, żeby dokładnie być w stanie wszystko powiedzieć, żeby niczego nie pomylić. No i tak jest, dostałem trzy prace. Kolejno od Master Mia. Jest to portret mnie, zapewne widać go teraz na ekranie. Następnie od Terror Billy'ego. Jest to jeden naprawdę piękny art <laughs> z dosyć starego i dosyć kiepsko przeze mnie pamiętanego momentu na kanale. <laughs> Proszę, nie wyszukujcie tego. Ale tak, jest to jeden moment jeszcze ze starej serii Skyrimów, do tego jeszcze nawiązanie do JoJo. Piękna sprawa. Jest również art od Mr. Bartka, który to poza samym artem załączył również animację. No i szczerze mówiąc, o tym muszę powiedzieć trochę więcej, ponieważ widzę tutaj tyle wspaniałych nawiązań. Po pierwsze jest tutaj moja postać z Skyrimów, to co chyba widać od razu. Jest tutaj Geralt, bodajże Rambros, Broforce, Rudolas, Boże Rudolas, to jest piękne. Jest nawet Kretes, to jest po prostu tyle pięknych nawiązań. Jak i również jedna postać w tle, której tak nie do końca poznaję. No i oczywiście główny bohater z Fallouta New Vegas, Courier. No ale tak. Tak jak przedstawiłem te fanarty, myślę, że przy okazji, kiedy tak to teraz widzę na ekranie, można by do tego dołączyć nawet podium. Ponieważ mniej więcej tak jestem w stanie je Nie spadaj, Rudolf. Mniej więcej tak jestem w stanie je ocenić. A więc tak, gratulujemy oczywiście Bartkowi wygranej w konkursie, ponieważ to, co zrobił, jest czymś naprawdę pięknym. Po prostu. Oczywiście dostanie niedługo kopię Broforce, ale tę sprawę załatwimy już na serwerze albo na wiadomościach prywatnych. A jak na razie, tak jest. Zaczął się w końcu odcinek świąteczny. A więc tak właściwie zobaczymy, co tutaj będziemy planowali robić. No bo, well, <laughs> chwila, moment. Pamiętamy chyba, co ostatnio planowaliśmy zrobić. Dokładnie tak. A więc skoro już tutaj jesteśmy. Okej, i zanim coś powiedziałem, niestety sprawdzałem, nie da się atakować z Rudolfa. A więc tak. Miała to być, zdaje się, w miarę sneaky misja. Więc zobaczmy. Chwila, moment, to jest to miejsce. Tak, to jest to miejsce. Dobra. Miał być po cichu. Okej, chyba do końca po cichu to nie wyjdzie. Ale okej, chyba też pójdzie w miarę dobrze. Miałem, zdaje się, po cichu uwolnić... Nie, Rudolf! Dobra, Rudolf jeszcze żyje.
Dobra. <laughs> Okej, to chyba załatwia sprawę. Oj, to chyba był mój. Zaraz, to Hadvar? Co tutaj robi Hadvar? Siema, stary!
Chwała cesarstwu!
Nice. Czyli Hadvar jest tutaj z nami. Chyba niestety poszedłem w tej serii z Ralofem, a więc raczej nie będzie mnie za dobrze wspominał. Okej, to był gromowładny, już musiałem aż sprawdzić. No ale tak, czy jest coś lepszego od przejmowania fortu w takim stylu? Come on. Czapet to mnie dolatuje. Okej, wiem, ograniczony zasięg w Skyrimie. Piękne. Dobra, a więc zdaje się, że teraz musimy uwolnić tylko więźniów. Come on. Nice. Dobra, a więc czy możemy tutaj porozmawiać z Hadvarem? Udawać, że jesteśmy przyjaciółmi, że tak naprawdę od początku w niego wierzyłem i od początku z nim poszedłem? O, come on, nietrafiony finisher ze shotguna pomocy.
W okolicy jest ich więcej.
No to chodź za mną.
Prowadź.
Na pewno się bardzo przydasz. Okej, a więc zobaczmy. Zdaje się, że musimy teraz wejść do środka. No i tak jest znowu z tymi pięknymi, krótkimi loading screenami. To jest coś pięknego. Nawet nie będziemy musieli stracić tutaj za dużo czasu. Po prostu myk, jesteśmy. Podoba mi się, że dodali tutaj banery. Ponieważ z tego co wiem wcześniej, ten fort był okupowany przez bandytów, dopóki nie zaczęliśmy tego wątku i wtedy tutaj nagle się wprowadzili gromowładni. Well, zgaduję, że to lepsze od bandytów. Okej, no ale mogliby te pajęczyny uprzątnąć, no come on. Okej, podoba mi się to, że na wszystkich wrogach mam tutaj od razu znaczniki. To aż za bardzo ułatwia sprawę. A nie, to nie są moi wrogowie, to są ludzie, których mam uratować. Okej. O boy, to może chwilę potrwać. Na bank są gdzieś tutaj w pobliżu klucza, być może powinienem ich poszukać.
Dzięki.
Dobra, wiecie co? Chyba już w tym punkcie szybciej będzie, jeżeli to po prostu potwieram. No ale tak, to w ogóle zauważyłem też, że otwieranie zamków mi tutaj wzrasta już aż do 90, do 98, więc niedługo będę miał to wymaksowane. Szczerze mówiąc, nie mam pewności, czy do czegoś jest mi potrzebne, to jest to otwieranie zamków, ale ja pamiętam, że były też jakieś perki związane bezpośrednio z lootem, a więc chyba to też by się mogło tak w miarę przydać.
Dajmy tym gnojom nauczyć.
Czy to już wszyscy?
Dobra.
Okej, teraz mam tylko przejąć fort. Czyli ta zabawna część, co? Dobrze, w takim razie. Zobaczmy. Hadvar?
Świetna robota! Wróć do obozu i przekaż wieści o naszym zwycięstwie.
O, to tyle.
Ja zostanę i
Niech Hadvar usłyszy twój raport. Chwila, moment.
cieszę się, że tu jesteś.
Dobra. Okej.
Rebelianci często zapominają, że to właśnie cesarstwo trzyma to z dala od.
Usłyszał mój raport. To teraz możemy iść do generała Tulliusa. Nice. To było szybsze niż myślałem. Na pewno nikogo w pobliżu nie ma? Well, to naprawdę było szybkie. W sumie to by było jeszcze szybsze, gdybym poszedł bronią automatyczną, ale z tego co widzę, to do tego moda dopiero co niedawno dodali w update'cie shotguna, więc chciałem się to trochę pobawić. No tak, może nie chcemy jeszcze rozwalać miasta. To jeszcze nie Czekajcie chwilę. To jeszcze nie Sylwester.
Witam, jestem dziekanem Wydziału Historycznego. Pracuję też jako skryba, gdy akurat mam wolne.
Mamy, nie chcę tutaj nikogo przypadkiem trafić, kiedy celuję w świetlika.
Hola, hola! Gdzie z tymi czarami?
Come on. Darkitus, proszę, ja się tutaj nie chcę przypadkiem zabić. Okej, tutaj idzie Darkitus, do widzenia.
Come on. Cholerny świetlik. Ha, trafiłem go.
Moneta lub dwie.
Okej, Darkitus jest essential. Wow, nawet nikt nie zginął przypadkiem. Chociaż tyle.
Ostrożnie!
No ale tak, musimy jedynie teraz oddać raport i wiecie co? Myślę, że przejmiemy dzisiaj dwie włości, są święta, więc pobawimy się chyba trochę dłużej. Zwłaszcza, że z tymi krótszymi loading screenami faktycznie mogę nagrać te dłuższe odcinki, ponieważ to jest masakra. Wcześniej odcinki, których nagranie trwało 23 minuty, zostały skrócone do 9 minut, tylko przez te wszystkie cięcia.
Skoro mamy zimową twierdzę, twoja pomoc okazała się nieodzowna. Z ramienia cesarstwa gratuluję.
Jaki dar? Żelazna okuta zbroja. Stary, to ty mnie trochę tak zwabiłeś tą tarczą daedryczną, tym mieczem daedrycznym, a teraz mi dajesz cholerną żelazną okutą zbroję. No, to jest po prostu...
Udaj się czym prędzej do naszego...
To jest disrespect.
I jeszcze jedno. Pomożesz mi odbić Markarth albo zginiesz próbując. To przez twoją...
Okej.
Bogowie niech będą z tobą.
Czyli to razem Markarth. Znaczy, to nie tak, żeby było tam coś specjalnie wartego odbijania, ale okej.
Ej, uważaj!
Karżo.
Czego ci potrzeba?
Znaczy się Gizargo, Boże. <laughs> Tak. Darkitus, ty jesteś essential.
Pod mrugającym ślizgaczem mamy ciepłe łoże.
Ciebie się nie zawaham zastrzelić.
Przydałyby się obie te rzeczy.
Okej. I to jest... A, zaraz tutaj w pobliżu. Zobaczmy, czy tak przy okazji mam tu jakichś bandytów na zewnątrz, czy coś. O, widzę te kropki. Widzę te kropki. Pięknie. Dotknięci. A, to ci z tego questa. <laughs> O, jak wyleciała. Na jednego strzała, na jednego strzała. Dobra, ale chyba nie chcę tutaj wchodzić głębiej, co? Cholerny smok, okej? Tak znikąd. Pomocy. Dobra, wiesz co, to jest punkt, który wolę zaquicksave'ować, mimo że potrwa to minutę, ponieważ nie chcę, żeby nagle dostał czymś smoka i takie nagle you died. Zwłaszcza, że teraz znacznie obniżony defense przez ten strój Mikołaja. Okej, zaquicksave'owało się. Dobra, chyba nie mam szans jeszcze z takim zasięgiem. Ale wiecie co z kolei mogę zrobić? O, tak. Dobra, smoku, przykro mi, ale to koniec. Mam nadzieję, że przypadkiem nie zbombarduję też jakiegoś miasta. Znaczy w pobliżu nie ma chyba żadnych ważniejszych miast, jest tylko Markarth, to come on. O, dostał, dostał. Come on, gdzie on jest? Chyba już w tym punkcie będzie lądować. Dobra, zobaczmy. Gdzieś tam poleciał. Come on. Tam jest. To chyba załatwia sprawę. Okej, to zdecydowanie załatwia sprawę. Ale są to chyba jeszcze jest renegaci. Chyba już ich nie ma. Dobra, dostanę jeszcze z tego duszę, czy to jeden z tych takich, co się odradzają co jakiś czas? Jest jeszcze jedna rzecz, która mnie ciekawi. Czy mogę sobie jego ciało tak wysłać w powietrze, jeżeli w niego strzelę? No, nie działa to aż tak mocno, ale coś tam mogę tym poruszać. Nice. W ogóle ten smok wygląda creepy. Wiecie co mi przypomina tak trochę? Ten design smoka? Tego czcigodnego smoka? Był taki boss w Dark Souls, ten Centipede Demon bodajże. A, jednak się pali. Jednak sobie przypomniał, hej, zaraz, zaraz, zabiło mnie smocze dziecię, mam oddać duszę.
Może szkielet będzie latał ładniej. <laughs> Lata ładniej. Dobra, więc teraz tylko do obozu. Mam tu jeszcze, zdaje się, odbić miasto. Dlaczego nie ma takiej większej bitwy w każdym z tych miast? Może chciałbym wpaść z bronią do Markartu i go po prostu rozwalić. To w sumie brzmi jak dobry plan na Sylwestra, pomyślcie sobie. Tak po prostu porozstawiać wszędzie po mieście TNT. Wiecie, żadne struktury i tak nie ucierpią, a więc miasto po prostu wróci do tego swojego lepszego stanu, kiedy jeszcze było opuszczone krasnoludzką ruiną. Może nawet się jacyś bandyci osiedlą? Znaczy nie, żeby już tam nie byli osiedleni, tylko teraz udają, że mają tam jakiś rząd. Ale proszę, jest to i obóz. Dobra, więc zobaczmy, czy mam tu jakieś konkretne rozkazy. Legat jest w tym namiocie. Znowu w takim stole?
Chcesz o czymś donieść? Mamy z generałem.
Tak? O tym, że zgłasza się na służbę?
Twoim celem dołącz do przygotowujących się przed atakiem. I co, żołnierzu? Podejmiecie się tego?
Okej.
Wiedziałam, że mogę na was liczyć.
Dobra, wiecie co? To oznacza tylko jedno. Chwila, moment, muszę tylko ściągnąć ten rocket launcher, okej? Bo tak troszkę mi tutaj przeszkadza. Okej, pięknie. Dobra, więc gdzie jest ten fort? Fort Sungard. Nawet chyba zrobiłem jakiś odcinek z tym fortem w tym... W Skyrimach, czyli w tym drugim sezonie. Fort Sungard był tutaj, o. Dobra, i gdzie tak właściwie mam się przygotować do tego? Do natarcia? Okej, to wiecie co? Może po prostu w pobliżu są wrogowie. Come on, ktoś śmie być w pobliżu moim wrogiem, kiedy trzymam to. Dawajcie. Po prostu kto? Słyszę tego smoka. Słyszę tego smoka. Starszy smok. Useless. Chwila, moment, dlaczego mi ten drugi nie działa? Pięknie. Okej, to chyba załatwia kwestię wrogów w pobliżu, wiecie? Pójdę może znowu od tego pomnika. Jeszcze są jacyś wrogowie? Come on, kto śmie? Kto w ogóle śmie śmieć? Który śmieć? Jeden, tam jest jeszcze dwóch. Mogliście mi dać fast travelować. Mogliście mi dać fast travelować. Mówiłem. Jit, pięknie. No ale tak. To chyba tyle tak naprawdę. O, proszę, <laughs> wrócił do łóżeczka. Po prostu rel. O Boże, jak krwawi. Dobra. Niechaj spoczywa w pokoju. I niech tym razem nie wstaje. Kiedy ten mini szkieleta będę już w stanie? Nie, najwyraźniej cały czas ma całkiem sporo szpiku w kościach.
Dobra, czy teraz już możemy fast travelować? Czy ktoś jeszcze będzie próbował nas powstrzymać? Możemy. Narzekałem na to od wielu odcinków, ale czy naprawdę nie ma żadnego moda, który umożliwia fast travel, mimo tego, że są w pobliżu wrogowie? Ponieważ to by naprawdę było coś pięknego. Ponieważ tak naprawdę w tym punkcie nie znajdę się nigdy w sytuacji, w której musiałem fast travelować, ponieważ musiałbym uciec od czegoś, no bo come on. Wątpię, że było tutaj coś, od czego tak naprawdę bym chciał fast travelować. Więc cokolwiek by to było, raczej by mnie zatrzymało w próbie fast travelowania. A więc come on. Nie widziałbym tego naprawdę jako oszukiwanie, gdybym tak po prostu pobrał sobie moda, że takie, a gdzieś tam sobie lata smok, a spoko, fast travelnę sobie stąd, to nie tak, że ten smok mógłby mi cokolwiek zrobić. Ale tak panowie, wy możecie tutaj poczekać. Wiecie, ja tutaj jestem, żeby pobawić się sam. No więc zobaczmy. <laughs> Jaki to ma zasięg? Czy dobry to ma zasięg? Tak niby widzę efekty na skałach, ale jakoś on damage'a nie bierze. O, teraz bierze. Nice. To jest całkiem spory rozstrzał też. Ale tak, come on, to jest po prostu piękne. Okej, mogę tym też rozwalać barykady. Przypomina mi to tak trochę tę misję Takeover of Just Cause 2. Dobra, jest tu jeszcze ktoś? Come on. 82%, 62%. Czy ja tutaj muszę w ogóle cokolwiek robić? Come on. To jak nikogo nie ma w samym forcie, oni po prostu wszyscy biedni wyszli na mury, udawali, że to mają ludzi, a tak naprawdę nikogo tutaj nie ma. Czy otworzyć ogień w swoich?
Śmiesz nazywać się wojownikiem?
O, nagle tutaj się jacy pojawili. How nice. Dobra, może nie strzelajmy w swoich jeszcze. Tak bardzo jak jest to kusząca opcja, nie róbmy tego. Okej, jeszcze tylko 40%. 20%. <laughs> Niektóre problemy same się rozwiązują. Ja naprawdę chciał tutaj coś zrobić, ale wszyscy dosłownie umierają sami. 12%. Come on. Gdzieś jeszcze muszą być. Naprawdę? Ten fort już jest nasz. Co nam to 10% zrobi? Chyba strzelając do swoich niestety nie bije tych procentów. Może są w środku. Kurczę, taka opcja też jest. No dobra, no dobra. Zobaczmy, czy w środku są jacyś ludzie, do których jeszcze mamy postrzelać.
Ostrożnie!
Wchodzę tymi drzwiami. I lepiej, żeby się od razu na mnie rzucili, żeby było szybciej. Jest tu kto? Nie, to jest dosłownie kapliczka. Może ktoś jest głębiej. Tak, ciebie szukaliśmy.
A.
Chwila, moment, to mi nawet nie robiło procentów, to po co ja tutaj wchodziłem? Dobra. Gdzieś tutaj muszą być żołnierze. O, z tego co widzę, nagle się pojawili. Nice. Czyli wystarczyło... Naprawdę wystarczyło tylko wejść i wyjść znowu. Tak, wiem, że kilku moich oberwało, ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów. Ktoś jeszcze? To już chyba wszyscy. Na pewno? Co robi to wiaderko tutaj? To chyba nie jest taka otwartoplenerowa toaleta, prawda? No ale okej, odbiliśmy chyba dzisiaj już te dwie włości, a więc możemy się zgłosić. Chwila, moment. Tam jeszcze jest jakiś wróg. Gdzie jest? Pod nami. Tutaj. Nie? Nie tutaj. Na dole? Tutaj? Gdzieś tutaj jest. Dobra, anyway. O Boże, ta siekiera, po prostu przeszukaj gromu ładny żołnierz. Dobra, zróbmy mu godny pogrzeb. Jit. Okej. Czy możemy fast travelować? Nie możemy fast travelować, bo gdzieś tam w pobliżu jest ukryty wróg w teksturach. Super. Zobaczmy, gdzie jest ten wróg? Pokaż się. Ujawnij się. Tutaj jesteś. Dziękuję. Dobra, teraz chyba możemy już fast travelować, prawda? Teraz już możemy. Okej. To załatwia sprawę. Wiecie co? Chyba już za niedługo będziemy kończyć odcinek, tylko się zameldujemy do Tulliusa. No ale tak, myślę, że specjal świąteczny chyba jest tak w miarę wystarczający, zwłaszcza z powrotem tego moda. I zobaczymy tak właściwie, co jeszcze będziemy planowali robić na Sylwestra, ponieważ naprawdę trochę pomysłów jest. Pytanie tylko, które miasto planujemy zbombardować.
Dobrze, że odzyskaliśmy pogranicze.
Stalowy miecz.
Nie ma czasu. Szykujemy się do ostatecznego natarcia na wichrowy tron.
No proszę.
Zgłoś się do naszego obozu we wschodniej Marchi.
No proszę, ostateczne natarcie na wichrowy tron. Chyba nam się zrobi całkiem niezły drugi dzień świąt, jeżeli bym to tak najpierw miał wypełnić dynamitem wszędzie. Okej, Tullius. Dałeś mi stalowy miecz w nagrodę. Okej, przeżył. Myślę, że to jeszcze nie czas na to. <laughs> Ave Cezar. Nawet ty, Brutusie. Dobra, ale anyway. Oczywiście wczytam to do tego quick save'a. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało i że wyszedł w miarę dobry specjal świąteczny. A więc... Well... Come on. Więcej was matka nie miała?
Okej, to chyba załatwia sprawę. Być może w zamku są jeszcze jacyś. No ale tak. Come on, no. Czy w ogóle się staracie? Zaraz, to jest Darkitus. Pięknie. A więc to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Muszę schować broń, żeby się pożegnać. Na razie!